Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kłaniam się, skaczę i tańczę dla was. I dzisiaj kolejny odcinek serii Minecraft yy, poradnik. Dzisiaj nauczymy się, jak zrobić sobie roślinność z netheru tutaj w naszym świecie. Od razu sobie screena zrobię. Screena się robiło, nie tak się robiło screena, tak się robiło screena. Screen został zrobiony pod miniaturkę, a ja już pokazuję, o co chodzi, co, czego potrzebujemy. Tak naprawdę potrzebujemy zdobyć tylko i wyłącznie spaczone nylium i szkarłatne nylium, czyli trzeba byłoby tak naprawdę wybrać się do netheru, do szkarłatnego albo do spaczonego lasu i stamtąd zebrać te dwa surowce, a resztę pozostałe rzeczy, z resztą pozostałych rzeczy już sobie poradzimy. Yy, może zacznę od tego, jak te spaczone nylium yy, powielać. Zróbmy sobie kratkę dwa na dwa. Znaczy dwie, dwie kratki zróbmy i zacznijmy od y, spaczonego nylium. Potrzebujemy jeszcze też netherraku, ale to netherrack zawsze każdy sobie weźmie netheru. I teraz, jeżeli netherrack przylega do y, szkarłatnego nylium, to teraz wystarczy tylko na netherrack kliknąć y, mączką kostną i już, jak widzicie, powieliło się. Przypominam, że musimy to oczywiście wydobyć kilofem z jedwabnym dotykiem, bo w przypadku, w innym przypadku nam się to nie wydobędzie. I podobnie robimy ze spaczonym nylium, tak? Czyli stawiamy spaczone nylium obok netherrack, żeby przylegał i teraz przy użyciu mączki kostnej możemy zrobić sobie spaczone nylium dodatkowe. Także jak widzicie, nic trudnego. Dobrze, zostawmy sobie teraz te spaczone nylium. Yy, a, nie tra- mogę trafić. Tutaj sobie ziemię wstawię. I teraz pozostałe roślinności, czyli takie drzewa i inne opcje. Potrzebujemy oczywiście spaczone albo szkarłatne nylium i teraz wystarczy, że będziemy cały czas klikać na to mączką kostną. Przypominam, że niektóre elementy trzeba zbierać przy użyciu nożyc, tak? Bo inaczej tego nie zbierzemy. I do skutku. Jeżeli nie wyszło, to próbujemy dalej. Kluczowe tak naprawdę jest, żebyśmy znaleźli grzyb, bo grzyb będzie odpowiednikiem naszego drzewa, tak? To z tych grzybów, dla mnie to też było zaskakujące, z tych grzybów też właśnie robi się drzewa. No i co? I takie drzewo potem może nam dostarczyć kolejny, kolejny surowiec, taki jak tutaj grzyby, tak, światłogrzyby, ewentualnie że jeszcze ze spaczonego nylium, jak będę miał szczęście, to trafią mi się jeszcze yy, takie jakby liany stojące, tak, taka dziwna roślinka, nie zobaczymy, czy mi się trafi teraz. W każdym bądź razie tak robimy. Co ciekawe, ze, ze spaczonego nylium może, może także wyskoczyć nam, nie wiem, czy nam się teraz to trafi, szkarłatny korzeń, ale widzę, że na potrzeby filmu nie chce to się dziać.
No nie, ewidentnie nie chcę, nie chcę pokazywać. Dobra, to odpalmy jeszcze spaczon, yy, szkarłatne nylium i mączka kostna. O, jak widzicie, są, są i szkarłatne korzenie. Yy. No i teraz może jeszcze bym pokazał sam proces yy, sadzenia grzyba. Nie sprawdzałem nigdy, czy spaczony grzyb można zasadzić na szkarłatny nylium, co prawda, ale mogę zaraz to sprawdzić. Jak widzicie, niestety nie działa, czyli spaczony grzyb musi być na spaczonym nylium, a szkarłatny grzyb na yy, szkarłatnym nylium. Proszę bardzo. Yy, a, bo mi się nie wygenerował żaden, to to jeszcze szybko zrobię sobie. O, mamy szkarłatnego grzyba. Sadzę grzyba, mączka kostna i cyk, drzewko jest. Jak widzicie, światło grzyb pojawił, pojawi się jeszcze takie korzenie tutaj, także jest troszkę tych opcji. No i podobnie będzie oczywiście z, ze spaczonym nylium. A ja mam nadzieję, że poradnik był dla Was przydatny, bo dzięki temu będziecie mogli zrobić sobie w Waszym świecie bez netheru element właśnie z netheru, elementy te roślinności z netheru. Także mam nadzieję, że podobało Wam się, podobał Wam się odcinek. Może zostawicie łapkę w górę. I jeszcze bardzo chciałem podziękować za yy, tak liczne obejrzenie odcinku z pierwszego serwera Alfa H C. Tutaj też nagrałem na Alfa, na Alfa H C oczywiście, tylko że na razie w tym w poradnikach nie pokazuję, nie zdradzam dużo z tego, co będzie się działo w, na samym serwerze. Także dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam.